Siemanko wszystkim, witam was bardzo serdecznie z tej strony Draco i witam was w kolejnym odcinku Harry'ego Pottera. E, jak nie pamiętacie, w dzisiejszym odcinku ruszamy do cieplarni na lekcję zielarstwa. O Boże, Draco.
Well, well, Potter, we meet again. Having a tour of the castle, are we?
Ej, trochę okulary mi się zepsuły.
This is as far as you'll be going. You won't get past me, no matter how hard you try. Oh, boo-hoo! Potter can't get out of the castle.
Ej, no i co ty chcesz, synek, teraz robić?
These wizard crackers should make you feel better. They're surprisingly good fun.
Mhm. Ej, dobra, rozumiem, będziemy walić się petardami po łbie.
Here.
Aha, dobra, spacją się łapie. No, ale ty... O Jezu, Harry, ty. Ty masz zawsze problemy. O, ja wiem, dlaczego nie może trafić w nie. Bo on ma za brudne okulary po prostu. Ten ma w ogóle zeza. Łap. No, Draco, jaki ty jesteś dobry.
Famous or not, you won't get past me.
Ej, no naprawdę, on nie może w niego trafić. To jest przykre. Jeszcze na przykład jak ja bym mógł celować, to już... Ojoj. Dobra, to ja dostałem pierwszy. Jeszcze jakbym mógł celować, naprawdę byłoby wszystko pięknie, super i w ogóle. Dobra. Jezu, wrzuciłbym na ciebie flipendo, byłoby od razu po krzyku. No i widzicie, on albo za mocno, albo w ogóle nie może trafić. Dobra, dostał w łepek. Ślizgon jeden. No rzuć sobie, tak żebyś ci w łapce nie wbuchło. Nie, nie trafiłeś, dobra, rzuć. <laughs> Jak to strzela w ogóle. Trafisz? No wiedziałem.
Watch it!
No widzę. A i też dostałem. Ała, dostałem dwa razy. To jest nie... Wygraliśmy, hehe. Draco pokonany.
Curse you, Potter! Next time you won't be so lucky.
Ta, ja nie będę miał szczęścia, proszę cię. Dobra, mam nadzieję, że w ogóle jesteśmy na dobrej drodze, jeżeli chodzi o cieplarnię. E, czy jak tutaj sobie bym wyszedł? O. Błonia Hogwartu. Dobra, w filmie i w ogóle trochę inaczej one wyglądały zazwyczaj.
Harry, over here.
No ale o, cześć Hagrid.
Hello, Harry, it's me, Hagrid. Good to see you. These are the Hogwarts Castle grounds, and I'm the gamekeeper, of course. Can't believe how quickly everything grows round here. Your friend Hermione's at the entrance to the greenhouse waiting for you. Drop round for tea later, after your lessons are done.
Dobra, wpadnę na herbatkę, na pewno już mi nie przeszkadza i dziękuję. E, czy mogę rzucić flipendo na fontannę? Nie mogę, ale trudno, dobra, lecimy do Hermiony, bo ona zaraz się zapłacze, biedaczka. E, czy tędy jest?
Your lesson, Potter.
Co ty nie powiesz? Ej, którędy jest do cieplarni? Powiedzcie mi. W ogóle zobaczcie, jak Hagrid tutaj ładnie yy, używa tych swoich nożyków. O, jest Hermiona. Nożyków, żeby właśnie tak, o, zrobić taki ogródek. Fajny.
The herbology lesson is just past Professor Sprout's garden.
No dobrze powiedziałem. No.
I'll wait here for Neville.
<laughs>
I think he's got lost again. Go on, Harry. You better get to the lesson.
Tak, pora na lekcję, także let's go. Będziemy się uczyć. E, czekajcie, mandragory były na drugim roku. To co my będziemy robić na pierwszym? A nie wiem. Słyszę żaby w ogóle. Co to są za ślimaki? Ej. Ej, lol. Aha, tam trzeba flipendo rzucić, ale przecież to jeszcze nie jest lekcja. Czekajcie. Cześć, żaba. Czy ja mam, nie wiem, te żaby tutaj zamykać? Takie to dziwne, że ojoj. A nie, bo ja sobie chyba przejście muszę odblokować. Tak, dobrze mówię? Tak, dobrze myślałem. Musimy rzucać flipę. A, nie mogę wejść nawet w ten śluz ich. Tak. Zezowy Harry. To chyba się nigdy nie zmieni. Uważaj na ten śluz. Oj, ten zawraca. O, cześć żaba. Żaby to ja lubię. <laughs> No i już, widzicie? Ślimak go pogryzł. Ja bym to przeskoczył, ale dobra. Okej, flipendo. Czekajcie, bo tu zezik jak zwykle. Dobra, zaliczone. No i już. Jak ten śluz może was zaatakować? Rozumiem, jakby te żaby płonęły, ale kiedy one tylko sobie tak pełzają. Jeszcze coś? Nie, dobra. <laughs> Powiedzmy, że zaliczyliśmy e, ten pierwszy poziom. Tu nic ciekawego nie ma, jakichś skarbów. Tak żebyście znowu się nie czepiali. O, jest zapis. Tak żebyście nie czepiali się znowu, że Drakolami. <laughs> Ej, takiej skrzynki to w sumie jeszcze nie widziałem. I mamy żabę. <laughs> Lubię żaby. Teraz mam rozumieć, że będziemy biegać po labiryncie. Ej, co to jest? Ej, takich stworzeń to jeszcze nigdy nie widziałem. I to wcale mi nie wygląda na mandragorę. Takie paskudne. Oj, oj, ugryzłeś mnie. Takie paskudne, takie rosiczki, o. <laughs> Czekajcie, tu coś mamy? Mamy gargulca. O, patrzcie. Jeszcze jeden gargulec. I dziecko płacze.
I co ty zrobiłeś? Poczekajcie. Yy. No i co ten gargulec mi zrobił? Nic mi nie zrobił, ale jeszcze raz wrzucę na niego flipendo. Może coś się zbagowało. Czekajcie, odsuń Harry. No, o, on daje nam fasolki po prostu. No dobra, spoko, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Fasolek nigdy nie za wiele. Idziemy teraz dalej do labiryntu. Także mam nadzieję, że spotka panią Sprout. Tędy? Poczekajcie, tak, bo tutaj były te brzydkie rosiczki. Ale humora? <laughs> Nie ma, ale humory aż tak łatwo nie jest. Okej. Tak z boku będę tutaj szedł, bo one to są ograniczone, jeżeli chodzi o ich ruch. No. Strzelajcie we mnie fasolkami. Tak, Draco się tu schowa. O, i mam kolejnego gargulca. Też można... O! To już w ogóle zaawansowany, bo jeśli całe ściany przesuwasz. Czekajcie, czy tędy czy tędy? W prawo, zawsze w prawo chodzę. O, i jest skrzynka, no widzicie? W sumie tak patrzę, że nie było różnicy, w którą stronę byśmy poszli i tak byśmy przeszli. Tak wcale nie widziałem, że to był inny kolor. Wcale. Czekajcie, też Alohomora? No dobra. O nie! Są gargulce, nie gargulce, e, gnomy. Czy gobliny, już nieważne. Zwał jak zwał. Ej, w sumie w takiej szkole się uczyć, kiedy na przykład... Ej, <laughs> zaczepiają was gobliny. E, w której, żeby iść na przykład na lekcję zielarstwa, musicie pokonać armię złych goblinów, a i jakiś tam mandragor, czy cokolwiek to było. W sumie to jest smutne. Ej, zjadłeś mi fasolki. Głupi ty. Dobra, atakuj tego wielkiego gargulca. O, odsuń się może najpierw. Aha, w ogóle nie możesz go dotknąć. Spoko. Czekajcie, to może tak trzeba się ustawić odpowiednio. Co, nie chcesz się dotknąć? <laughs> Czekajcie, tak od tyłu może? Chyba się zepsuł i to już <laughs> jest niezależne ode mnie. Czekajcie. Nie no, jak widzicie, nie da się w niego strzelić. No trudno. Da się stąd wyjść? Da się stąd wyjść, poczekajcie. Ale homorę trzeba rzucić ładnie. Dobra. <laughs> Wracamy stąd. To było czyli takie po prostu ekstra. Dobra. W ogóle ktoś mi znowu lata po domu, żal po prostu. E, czy tu byliśmy? Nie, to nie byliśmy. Ale widzę, że tu jest w ogóle zamknięte. Okej, czy ja mogę... O, mogę tutaj. Nie wiem w ogóle, jak atakować te stworzonka zielone.
Oła. No jak? Ej, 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 nie pozwalaj sobie. Yy, dotykał Draco tego gargulca, stąd Draco przyszedł. Czekajcie, muszę zamknąć drzwi. Ej, dobra, <laughs> wracam do was. Nie robiłem żadnego cięcia, ale to jest nieważne, ja widzę, że tutaj byłem i to smutne. A może nie byłem? Nie, dobra, idziemy. No i już mnie gryzie ten zły <laughs> potworek. Poczekajcie, a tu jakbym sobie poszedł? Czy coś by mi się tutaj stało złego? O, widzicie, jest Wingardium Leviosa. No rozumiem, że na fontannę mam to puścić. To jest ewidentne. Okej. Idzie mi się otworzyło ładnie. Dobra, tu mi się otworzyło, widzę. Ale zanim pójdę tu, to widzę, że mogę po lewo chyba rzucić na te krzaczki e, alohomorę. Czekajcie, bo są takie właśnie inne. Wcale bym się nie poznał, jeżeli by tutaj nie było tego e, szarego pod nimi. Wcale, naprawdę. O, mamy fasolkę. I mam skrzynkę, w której zapewne będzie karta. No dobra, żaba też jest spoko. Co prawda nie tak fajna jak karta, no ale. E, o, o. I mamy fasolkę, jedną masz. I mamy kolejnego. Gdzie tu wchodzisz? Gargulca, który to sypnie nam pewnie e, fasolkami. Aha, chcesz tak, żebym ci z przodu sypnął. Harry. O, odsuń się do tyłu najpierw. Do, o tak. Hi. Nie zbieram ich, jednak mi są one niepotrzebne. <laughs> Sorry. Gdzie tu jest wyjście? Tu jest wyjście. Czyli teraz musimy udać się tam, gdzie byliśmy, tylko... O, czekajcie. Ty coś ukrywasz? Nic chyba nie ukrywasz, tak myślę. No trudno. Oj, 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 nie gryź, nie gryź. Ech, zmutowane, kurde, zielska. Dobra, lecimy tam. Au. <laughs> Ej, wcale mnie nie dotknęły, ale... Ale, ale tak się coś... Nie wiem, wybroniłem. Dobra. Hmm. O. Idziemy najpierw po nie, czyli po fasolki. Okej. Okej, i tu mamy znowu Alohomorę. O, ej, w takim czymś to bym chciał nawet spędzić kilka chwil. Tak przyjemnie, tu przytulnie w sumie. Takie zalesione miejsce. Tak można byłoby sobie, o, pomyśleć nawet.
Gdzie my jesteśmy? Patrzcie, tak naokoło tu przeszliśmy. Ej, puśćcie mnie. Jeszcze kot miauczy teraz. Co, nie gadajcie, że nie przejdę. Aha, lol. Dobra, wypuśćcie mnie. No. E, kot je karmę, to znaczy chcę sobie wyjąć karmę z pudełeczka, jeżeli teraz wam ten dźwięk przeszkadza, no ale co ja mogę zrobić? Nemo, uspokój się. No przez ciebie w roślinkę wpadłem. <laughs> Nie, to jest przykre po prostu. Nemo, zostaw to, mówię. Nie no dobra, on czyli musi sobie tam wejść, a nie chcę przeszkadzać. Poczekajcie chwilę znowu. Powiedzmy, że już nie będzie chciał wejść. <laughs> O, to jest chyba w końcu zielarnia. To znaczy, e, co prawda przypomina to szklarnię, ale Nemo, uspokój się, chyba coś do ciebie mówiłem. Ale czy znajdziemy tej panią Sprout? O, coś tam się otwiera.
Hey, Harry. Have you collected twenty-five beans?
Jezu, ci tylko chcą fasolki ode mnie, co za przykrzy ludzie. No daj mu, nie miałcz.
Thanks for helping us out, Harry. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet. Come on, George.
No czaruj, dobra, <laughs> mamy kolejną kartę.
We've got work to do.
Oni w ogóle jakieś dziwne tu przejścia mają. A ja musiałem biegać dookoła, to jest niedorzeczne. Siedź tutaj na razie. Nie dam ci jeść, dopóki nie nagram Harry'ego. <laughs> Nie przeszkadzaj, Nemo. A jak na złość to nigdy nie chcę... Jak na złość nie chcę siedzieć u mnie na kolanach, to jest przykre. Siedź, nie mrucz. E, tu gdzieś Hermiona była. Ja tu widziałem Hermionę, na pewno tu była Hermiona, poczekajcie. E, myszka, gdzie jesteś, myszka? Okej. Tu by się pochodnie przydał. Lekcja zielarstwa.
Welcome, class. I am Professor Sprout. Today we'll learn the Incendio spell, which is useful against all manner of dangerous plants. Observe the correct Incendio symbol.
Ej, czy ja mam coś znowu rysować? O kurde.
Hold down the mouse button and follow the pattern. Then release.
Ale co to ma być? Dobra, powiedzmy, że uda nam się. E, co prawda nie wiem, co to za znaczek. Ej, nie! Dobra, pięćdziesiąt procent wątpię, żebyśmy mieli. czterdzieści osiem, bo nie zacząłem od tej strony. Sorry.
An interesting variation on Incendio, but unfortunately it's wrong.
To trzeba od dołu zacząć. Jak? Incendio.
Try again, Mister Potter, and be patient.
<laughs> Dobra. Trzeba odtąd zacząć. Hops. Oj. Nie no, pięćdziesiąt procent to na pewno będziemy mieli.
osiemdziesiąt osiem, no widzicie. Nawet Draco potrafi jednak.
That is an outstanding incendio for a first year.
Nie miaucz.
Five points for Gryffindor.
pięć punktów, dobra. Teraz będziemy mieli dyszkę, piętnaście i koniec.
Try to go a little bit quicker this time.
Bo Draco jednak tego czwartego nie zrobi na dziewięćdziesiąt pięć. Niestety to jest nie na moje siły. Ale Incendio? Interesujący znaczek, naprawdę. Dobra. Czy będzie sześćdziesiąt pięć? Oczywiście, że będzie.
Good work, Mister Potter. You have great potential. Ten points for Gryffindor.
Tak, wiem, że mam możliwości przecież, hej.
Try to go a little bit quicker this time.
Nieco szybciej powiadasz, dobra. Nieco szybciej to dla mnie wyjdzie troszkę niefajnie. Bo ja jednak chcę to zrobić dokładnie. O. dziewięćdziesiąt dwa, ej, rekord. <laughs> Jak zwykle mi przeszkadzają.
That is an outstanding incendio for a first year.
Lol.
Fifteen points for Gryffindor.
piętnaście, mamy sto czterdzieści pięć punktów w ogóle.
Try to go a little bit quicker this time.
Nieźle, nieźle. E, czyli jakbyśmy tak troszeczkę się postarali i nie wyjeżdżali za linię. A już wjechaliśmy, no trudno. Nie, chyba jednak nam się nie uda. Czekajcie, osiemdziesiąt osiem. No dobra, rekordu nadal nie pobiliśmy, no ale, ale, ale.
It's a little wide of the mark, Mister Potter.
No sorry. Ile? trzydzieści punktów znowu. <laughs> Trzy czwarte. Dobra. Już się boję, jak będzie wyglądało e, to zadanie.
Now it's time for the Incendio Challenge.
Właśnie sprawdzian z Incendio.
Through the doors, Mister Potter. I'll watch you from the back.
Mister Potter. <laughs> Ten jej akcent. Dobra, lecimy. E, uuu. Znowu te rośliny. Aha, dobra, czyli pewnie te zielone stworki będziemy mogli Incendio rozwalać.
Those are spiky bushes. You may cast Incendio on them, but step back to avoid their needles.
Jak? Kolco krzewy. No co ty nie powiesz, taki głupi to ja nie jestem. Flipendo Incendio. Ej, tutaj chowacie coś? Wiedziałem, że... Ej, widzę... Kurde. Czy możesz mnie tak... Incendio Flipendo, dobra. Już znam te zaklęcia na pamięć. <laughs> Dobra, e. Wow, ty strzelasz we mnie. Wow, i to boli, to nie jest przyjemne, jak one tak atakują was. Dobra, rozwal kociołek. I już leci. No, widzicie, jak ja to mam się skupić? Flipendo, flipendo, incendio. Do następnego nagrania sobie wszystkie dźwięki wyłączę z gry i nie będę się denerwował.
This is a typical species of venomous tentacula. Cast Incendio to wilt it.
Jadowita tentakula. Aha, to była jadowita tentakula, a ja myślałem, że to są jakieś rosiczki.
Good work. Now collect the charred stars to complete your lesson.
O, mam pierwszą gwiazdkę, dobra. <laughs> No jazda.
Away you go.
Dobra, lecimy. Czemu by nie? O. Ej, a ja nie umiem jeszcze podpalać. A czy to trzeba podpalać, czy nie trzeba tego podpalać? Wystarczy incendio? Bo w sumie kiedyś, nie wiem, w której to części chyba się podpalało takie roślinki, myślę, czy nie? Źle kombinuję? E, dobra, wracam do was po przerwie. Niestety siła wyższa i musiałem przerwać nagranie. No ale e, znaleźliśmy teraz, jak widzicie, takiego chłopczyka, który to potrzebuje naszej pomocy.
Those vines are attacking that poor tree.
Dobra, powiedzmy, że damy sobie radę. Hu, o, chochlik.
Mine looks like a doxy.
Tego też jeszcze nigdy nie widziałem. Tutaj w sensie, no nie? Dobra. E, zapewne musimy...
Those vines look dangerous.
Aha, dobrze myślę. Flipendo i Incendio. Zdecyduj się, Harry. I ten twój zezik lekki. Czekajcie. No. Niby się znaczek pojawia, ale, ale. No flipendo. Nie da się rozwalić tego w ogóle. <laughs> Dobra, umieraj sobie. Czekajcie, e, tu chyba trzeba znowu parkura troszkę poćwiczyć. A, sorry, zapominam jak zwykle czym się skacze. Prawym przyciskiem myszy, pamiętajcie. No, skacz. Ja lecę w sumie tylko po gwiazdkę. Tamto mi już nie jest potrzebne. Do szczęścia. Ok, albo w sumie dobra. Lecimy. Okej, okej. Gdzie teraz? Wyłaź z bagna. Hmm. Czekajcie, czy tu mogę gdzieś Alohomora? A tu jest Alohomora, dobra. Dobra. Mamy dwie gwiazdki, ale nie mogę trafić, Jezu mój zes. Dobra. Jeszcze byś dostał w zęby od tego. Da się rozwalić te chochliki? Da się rozwalić chochliki. I kot miauczy znowu, chyba znowu jest głodny. Nie miał cztery. Siedź cicho, no kurde. Mmm, fajne schodki. Ej, tak epicko to wygląda. Poczekajcie, czy uda mi się skoczyć? Udało się skoczyć, ale... Czekajcie. Tędy. Jakie windy. <laughs> Czekajcie, gdzie ty chcesz? Aha. Tutaj? Oczywiście Harry nie potrafi trafić. Gdzie teraz? No dostałeś niby szybciej, szybciej. Okej. Spoczko. Mamy goblinki. Już mi troszkę e, zabrakło ich. W ogóle zobaczcie, ile to jest rzeczy do roboty. Ała.
<laughs> Dobra, wracam do was. Musiałem zrobić e, cięcie po raz enty. Ale dobra, poczekajcie, jeszcze dźwięki troszkę wyciszę. I rozwalimy sobie e, te gnomy. Gdzie one są? Flipendo! A, ten jest rozwalony w ogóle. Dobra, o jest, uważaj. Okej. No. Idzie teraz? A, już samo nam się otworzyło, widzicie? E, tutaj chcemy to. O, tu będziemy mieli trochę zabawy z Lewiosą. Żaba, nie uciekaj. Czekajcie, e, powiedzmy, że tu chcę. O, tak. Hm. Pomysłowo. Proszę, kliknij się. Tam za dziwnie skacze. <laughs> Dobra, i jeszcze jedno Lewiosa. Dlaczego to jest takie dziwne, takie białe, zepsute? Nie wiem, o co chodzi. Ok. Aha, to jest jakieś mleko. Albo nawóz. Ale nigdzie nam się przejście nie odblokowało? Dlaczego? Hmm, smutny jestem. A, to jest... Zobaczcie, to system nawadniający. O, i Draco zrobił szklarnię. To znaczy naprawił szklarnię. O, i mam kolejną gwiazdkę. <laughs> Dobra, lecimy. Mam nadzieję, że tą gwiazdkę zdobędę i nie będę musiał robić cięcia, jak to bywało w dzisiejszym odcinku. Już czwarta, spoko. Jak wyzwanie... Dopiero z wyzwanie Incendio? O kurde. To ten odcinek będzie troszkę dłuższy z tego, co widzę, niż te poprzednie, jeżeli to jest dopiero wyzwanie. O Jezu. Dobra. Też się uderz. Aha, wiedziałem, że ty wyjdziesz mi stąd. Teraz szukamy szczęścia tu. Tam jest gwiazdka. Tu jest jakaś wielka rosiczka, która to sobie padła, a drzwi nam się nie otworzyły. Smuteczek. No, flipendo. O, tak, teraz nam się otworzyły. I obudziła się roślinka. I poszła znowu spać. Okej, o, jest y, taki fajny zielony gargulec, który daje nam jedną fasolkę. Spoko, dzięki. Mhm. Nie strzelać proszę we mnie. Czekajcie, Draco chce tak sobie. O tak. Rozwalimy i tego, żeby nam nie przeszkadzał. Ojoj. Aha, aha, dobra, drzwi się otworzyły, kraty zostały, no niech będzie. O, wow, no i musiałeś wejść oczywiście w to. Dobra. Ok, możemy iść. Mm, to było tu. Nie, to to było tu. Się zamotałem.
Okej. Hmm. Te są jakieś większe. Dobra, rozwalcie się jeszcze. Rozwalcie się, mówię. Czekajcie, bo nie mogę w nie trafić. A tam się jeszcze obudziły. O kurczę. Stresujący dzisiaj odcinek jest. Dobra. Umarliście? Umarłyście. Tam jest w ogóle żabka. Aha, tu muszę, dobra. Czy ta roślinka mnie tutaj zgarnie stąd? W sumie nawet nie wiem, co ja mam za bardzo zrobić, no ale... Aha, kolejny parkour. Powiedzmy, że... O, co tu jest ciekawego? To jest to mleczko znowu. Nie no, idziemy wyżej, tak? To niby są takie imitacje pewnie obrazów albo okien, coś takiego myślę. Dobra, wrzucaj flipendo. Czy jest jeszcze... O, tam jest gwiazdka. I jest żabka. <laughs> I jest... Wow. Ale ci tyle szczęścia jeszcze nie mieliśmy. Sześć gwiazdek. Dobra, lecimy teraz szybko na dół. Powiedzmy, że to już będzie koniec wyzwania. Incendio. Najgorsze chyba wyzwanie, jakie istniało w dzisiejszym... Nie w dzisiejszym. E, w pierwszej serii. <laughs> Dobra, uciekałem przed tymi rosiczkami. Czy tam tentakulami, jak to woli. O nie, to jeszcze nie koniec. Dobra, przynajmniej możemy się pozbyć teraz tych e, rosiczek. Co ci się stało? Okulary musiał sobie poprawić. <laughs> No od... Wow. Ten etap też był iście łatwy. Siedem gwiazdek. Co tu jest? Ojoj. Czekajcie. Tu trzeba się... Nie. To jest jakiś znowu kolejny system nawadniający. Tam woda w ogóle nam cieknie. Nie tu. Harry Boże. Coś cię za pusta. Tu nam się otworzyło, tu nam się zamknęło. Co za... A, dobra, otworzyło się jednak. Co za brzydactwo jedno wstrętne małe. Yy, dobra, w prawo. Jest pani Sprout! Powiedz, że wykonaliśmy zadanie. Jest!
Congratulations, Mister Potter. You completed the challenge. You've collected several challenge stars.
Tylko dziesięć za takie wyzwanie.
That's ten points for Gryffindor.
Proszę cię, kobieco.
Off you go.
Dobra, dziękuję. Już nie chcę żadnego zadania dzisiaj. Dobra. Jesteśmy na błoniach, już tam nie będę szedł, bo Harry, Hagrid zapewne nas będzie chciał wykorzystać. Także ja się z wami żegnam w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się do następnego i cześć!